Hej kochani!
Cześć, cześć, cześć.
Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj z Dawidkiem na biurku Dawidka. A jesteśmy dzisiaj razem, ponieważ otrzymaliśmy taką oto tutaj paczuchę od naszej kochanej Betty Fluder.
No.
Kochani, zostawiajcie łapeczki w górę, tak jak Dawidek pokazuje, i serduszka wielkie dla Beatki.
Tak, tak.
My zostawiamy z Dawidkiem tutaj serduszka ogromne dla Ciebie, kochana.
Tak jest. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy.
No, żeś nas tutaj tak zaskoczyła, taką paczuchą. My pojechaliśmy do Krakowa, tutaj przyjechaliśmy, babcia dzwoni, paczka przyszła. Ja nie wiem, niczego się nie spodziewałam, a to paczka od Beatki. Wybaczcie od razu za te moje paznokcie, ale nie było czasu zrobić, muszę zrobić. Także kochani, serduszka dla Beatki, miłe słowa w komentarzach, a my z Dawidkiem już zaczynamy, bo się nie możemy <laughs> doczekać.
O.
Dobra, Dawid z jednej, ja z drugiej. Coś ty nam tu, Beatko, zmajstrowała. <laughs>
O, o, o.
O jeny, coś tu niebieskiego wystaje. No to wyciągamy, Dawidek.
O kurde, co to jest?
O, kokosowe.
Jakieś niemieckie specjały.
Premium Belgian, belgijskie.
Choco Moment.
Belgijska czekolada. A to my takie lubimy, takie.
No, fajne.
To pewnie jakieś właśnie kokosowe wiórki w czekoladzie.
No, super. A, dobra.
Wezmę, bo się przykleja, ale tam spadło to.
<laughs>
Dobra, wyciągamy dalej. Co tu jest?
O, jakieś orzeszki.
Orzeszki. No dobre, na pamięć, mieszanka, tak.
Mieszanka studencka. Studentenfutter.
Futer.
<laughs> Super.
<laughs> Dawid tak zawsze mówi, futer. Dobra, wynurzamy się dalej. Co tu mamy?
O.
Takie,
Ziemniaczki.
to są ziemniaczki, a kugel, no może i ziemniaczki takie.
No nie wiem.
Kiedyś już mieliśmy to od Beatki, to takie z alkoholem.
No, dobre.
No, bardzo Ci, kochana, dziękujemy, naprawdę, żeś nam tutaj tak umiliła.
Super.
Wyciągamy dalej. Co tu jest?
Mhm.
O, czekoladka kokosowa.
O, fajnie.
No na pewno bardzo dobra, fajna z wiórkami.
Ty lubisz kokosowe, także na pewno ją wciągniesz.
Ja bardzo lubię kokosowe. Tak.
<laughs>
Ale ty na pewno też posmakujesz.
No.
Ty też chyba lubisz, co? Bo zobacz, bo tu jest następna.
Tak. Kurde, ale same kokosy.
O, super, Milka. Bardzo dziękujemy, kochana.
<laughs>
<laughs> Ja bardzo lubię kokosowe. Co tu jeszcze jest? Ojeju!
A co to takiego?
O, magnesik!
A skąd?
Ja nie, teraz przekręcę nazwę pewnie.
Czekaj, wezmę.
Lanzarote?
A, no to Lanzarote to jest... Gdzie to? W Hiszpanii.
To Beatka jak była na wakacjach, to nam magnesik kupiła.
Ale ekstra.
Ojej, super, bardzo Ci dziękujemy, Beatko, ale ekstra. No fajnie, dołączy do kolekcji.
Kurde. A to piękne miejsce jest.
Może i nam kiedyś dzięki temu uda się odwiedzić, że ten magnes już mamy, także może nas tam kiedyś też wywieje.
No właśnie, magnes już jest. Także... Ojej.
Kto tu dzwoni, Ewelka?
Jakieś te reklamy jakieś tam dzwonią.
Spamy. Ale nic nie odrzucaj, bo jeszcze żeby nam wideo nie rozłączyło.
Nie.
O.
Te numery jakieś dziwne, ale piękne.
Zobaczcie, kochani.
Oj, mewa taka. Prześliczne muszelki.
Rewelacja, Lanzarote.
Piękny magnesik.
Super.
Bardzo dziękujemy.
Super. Ekstra.
No.
<laughs> Tu go kładę, Ewelka.
I tu mamy jeszcze kopertkę i to wszystko.
O!
To odkładam na bok tą resztę.
Mhm.
No i mamy tutaj kopertkę. Ewelinka i Dawidek. <laughs>
Czekaj, może tutaj to sobie najpierw zrobimy miniaturkę, bo nie mamy miniaturki.
Tak, tak, tak.
O.
Dajmy tutaj.
O.
Nie tym kciukiem.
No i dobra. I mamy miniaturkę zrobioną.
Miniaturka jakaś tam jest z palcami.
Coś tam wymyślisz?
Coś wymyślę.
<laughs>
A teraz otworzymy kopertkę.
Mhm. O, żeby było ładnie widać. Super. Co ta Beatka tutaj?
Ojejku, o matko, no nie, to już jest normalnie przegięcie.
Uuu. Ja nie wierzę.
No oszalała ta Beatka normalnie. Ja cię kręcę.
Co to ma być?
Co to ma oznaczać? Kochana Ewelinko, to dla ciebie i Dawidka na zdrapki. Całuję, Beata.
<laughs> Ja nie mogę. <laughs>
Oj, no ja jestem w szoku i pocztówka z Tczewa.
Kurde, Beatko.
Szok. Nie, no naprawdę, no tu już nie musiałaś, mowę mi odebrała. Nie wiem, może Dawid coś powie, <laughs> bo ja to już po prostu nie wiem, co powiedzieć.
Ja pod dywan się schowałem.
Dawid się schował pod dywan. No bardzo ci dziękujemy, ale naprawdę no szok.
Ja nie mogę.
Szok, Beatko. No my tu musimy do ciebie koniecznie jeszcze się odezwać. Jeszcze raz.
O.
Oj, oj, oj. <laughs>
Będzie lanie.
No kochani, no to będziemy drapali.
<laughs>
Zdrapki, kupimy zdrapki, będziemy drapali za to zdrapki. A my bardzo ci, kochana, dziękujemy, naprawdę.
Tak jest.
Jest nam no, bardzo, bardzo miło.
Dziękujemy bardzo, naprawdę.
Tak, mamy słodkości, no tu jeszcze takie wsparcie kanału.
Kurde. No właśnie.
Coś niesamowitego.
Także Beatka już no naprawdę no jest naszą jedną z najstarszych widzek, ale oczywiście nie obrażając, bo to jak najbardziej zasługuje na naprawdę na złoty medal.
Tak, że jest z nami po prostu, jest z nami długo Beatka.
<laughs> Beatka, ja cię pamiętam, jak ja, no mówię, no te 3 lata temu już chyba ponad, no ponad, zaczynałem nagrywać, to ty zawsze byłaś na tych moich pierwszych filmikach i tak z nami tu jesteś cały czas. Później Ewelka zaczęła nagrywać,
Tak, ja pamiętam tak, jak jeszcze ja nie miałam kanału.
no i mówię, jeszcze nas tutaj tak pięknie wspierasz, także naprawdę, ja naprawdę tu z Ewelką chylimy mocno czoła.
Bardzo, bardzo.
Ślicznie ci dziękujemy, naprawdę.
No Beatka to naprawdę wspaniała osoba, mieliśmy okazję, no nie osobiście, ale porozmawiać sobie z Beatką i naprawdę, no super kochana, ciepła osóbka.
No,
No nie wiemy już co więcej mówić, także no bardzo, bardzo dziękujemy.
dziękujemy bardzo, naprawdę.
My się będziemy żegnać.
To jest bardzo, bardzo miłe.
Tak, naprawdę, będziemy się z wami, kochani, żegnać.
I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Tak jest.
Buziaczki.
Także wpadajcie, papa, i zobaczymy, co tam w zdrapeczkach od Beatki, za które kupimy.
Pa, pa, pa. No tak, tak, będziemy tutaj.
Jeszcze się z nią na pewno porozumiemy, żeby wybrała nam może zdrapeczki, może zechce nam wybrać.
O, to będzie w sumie fajny pomysł nawet, nie?
No i coś się wymyśli. Dobra, także już teraz na pewno się żegnamy teraz.
Tak, tak. Na pewno będziecie wiedzieć o tym. <laughs>
<laughs> Jeszcze raz, papa.
Pa, pa.